Cześć, siema. Ja jestem Łukasz, a ty jesteś na moim kanale dotyczącym poszukiwania wykrywaczem metali. Dziś chciałbym zaprosić Cię na nową serię, którą postanowiłem nagrać na temat poszukiwań wykrywaczem na naszych polskich plażach. W tej serii dowiemy się, co można znaleźć. Czy będą to jakieś pieniądze, czy jakaś biżuteria, może jakieś cenniejsze rzeczy typu telefony komórkowe. No tego i wszystkich innych rzeczy dowiecie się, oglądając razem ze mną tą serię, na którą serdecznie zapraszam. Także nie przedłużając bardziej, zapraszam do oglądania pierwszego odcinka. Witam. Idziemy na plażę. Wykrywaczem zobaczymy, co kryje się w piachu. Także zapraszam do pierwszego sygnału. Zaczynamy tutaj. Na głośniku jest sygnał 81. Włączamy. Nie, czy pewnie głęboko. Tutaj płyciutko, 72. Bardzo ładny sygnał. Proszę bardzo, piąteczka. To lecimy dalej, jeszcze na żywo. Następne 72. Troszkę głębiej. O, to chyba nie ma co ryć już. Nie, to nie ma co ryć tak głęboko. Wiadomo, że to nic nie będzie. Inni poszukiwacze też tu chodzą tak, żeby wszystko wynurali. Raczej. 85. Też tak w piasku.
Za głęboko. Dobra, nie będziemy mu to ryć. <clears throat> Menu. Reaktywność na 5. Dobra, tylko ta skromna piąteczka. Do następnego sygnału taki 71. W miarę płytko. Gdzieś tutaj. O. To jest jakiś dziabąk. Dobra. 66. Zobaczymy, co to. Nic mi to nie mówi. No, zryweczka, zryweczka. Dobra, to sygnał 51. Podejrzenie na 10 groszy. Folijka zwykła. Dobra, czysty sygnał 77.
Głęboko. Wykopane gdzieś. Chyba. Musi być coś małego. O, zobaczcie, co jest. To jest chyba 5 groszy. Dobra, do następnego sygnału. Taki sygnał. Zobaczymy, co to. Oj. Coś nie pokazuje. Gdzieś tu bzika. O, tutaj. W miejscu. Zobaczcie, taki kawałek aluminium. To jest to. Dobra. Lecimy. Od tamtego ostatniego sygnału. Sygnał 73. Gdzieś tutaj. Jeden grosik. Jak ja chcę coś nagrać, to zawsze coś nie tak. Teraz akurat się rozpadało. Także mi chyba nie jest pisane nagrywanie na YouTube'a filmu. Ale trudno, no, poczekamy. Przestanie padać, to będziemy działać dalej. Może coś wyjdzie, to zobaczymy. Następny sygnał. 74, 75. Zobaczmy, co to. Włączamy. Oby coś fajnego. No, zgubiłem znowu. Zobaczcie, to tak nie idzie. Od spodni, zapinka od spodni. Taki ciekawszy sygnał właśnie. Jeden z nielicznych. <clears throat> Na złotówę. Pięknie, złotówa. Do następnego.
54. Zobaczmy, co to. Wyłączony. Bzika coś. Gdzieś tutaj. 10 groszali. Dobra. Taki sygnał 82. Na wierzchu praktycznie. Dwójeczka. I tak można zbierać. No, to do następnego. Sygnał 62, 63. Być może złotówka. No jest złotóweczka. Proszę bardzo. Który rok? 2,15. O, pięknie.
Sygnał 74.
Mocny. Mocny i głośny. <clears throat> I kapselek od garaża. Bardzo częste znalezisko też. Także do następnego. Bo ja już widzę na oko. 10 groszali. No. Pieniążek to pieniążek. Idziemy chwilę na żywo. Chociaż sygnałów bardzo mało. O, tu mamy 54, następne może 10 groszy będzie. Tutaj gdzieś. O, proszę bardzo, 10 groszali. Grosz do grosza, a będzie pół kosza. No, to do zobaczyska.
Wysoki sygnał taki
Polmosowy typowo. Na kapselek od wódki. Zobaczymy, czy się wódkę piło. A nie, coś innego jest. No proszę bardzo. Jeszcze PRL-ek, 20 groszy z PRL-u. Nie, no niemożliwe, nie wierzę.
dość dziwny sygnał.
Ale zobaczymy, co to. Bardzo płyciutko, także. Kapstelek. Jack, kapitan Jack. Czy to tylko to było? Tu mam następny kapstelek. I tak tych kapstelków też się trochę popodnosi. Tak jest, niektóre kapselki tak właśnie biją. Ładnie. Czy ładnie? Ładnie, nieładnie, ale podnieść wypada. A jak już idziemy, no to co? Nie, to skasztaniony sygnał. Za każdym razem go nie ma. To jest taka przerywająca 70.
To nie może być nic fajnego. No chyba, że coś jest głęboko i... No, to był zwykły grosik. Ale też monetka, też monetka. Dalej. Bardzo ładny sygnał. Może piąteczka. Tak wskazuje na to wykrywacz. Nie, kapselek, garaż. O, też ładnie. Ktoś sobie piwko wypił, a ja kapselek sobie podniosłem. Fakt, że sygnał miałem, ale leży na wierzchu sobie. Musiał deszczyk trochę podpukać. I do sakiewy. Lecimy dalej. Koło ławeczki sygnał 92, 93. Zobaczmy, co to. Oby złotówa. No i złotówa. Który rok? 9,2. Pięknie. Lecimy dalej. Sygnał złotówkowy. 63. 64 to pewnie zrywka będzie. Zryweczka, zobaczcie. Piękna zryweczka. Jeszcze coś w pobliżu? Nie. Dobra. Lecimy dalej. Słuchajcie, kawałeczek dalej od tej zrywki. Sygnał 43 i sygnał 60. Tu widać rancik, pewnie złotówa. Nie, 50 groszy do toreby. A to jest tutaj 43. Zobaczymy, co to jest. Ja takich sygnałów nie kopię nigdy. Ale może coś. Co? Folióweczka. Dobra. Lecimy. 72. Zobaczymy, co to. Nasz to wbita piąteczka. Zobaczcie tam. 2022. Więc nic więcej. Bardzo ładny sygnał. 62, 63. Jak albo urwana zrywka, albo złotówa. No albo folika od tabletki. No. Bo przecież na plaży trzeba brać tabletki. No taki fajny sygnał. 72.
Zobaczmy, co to. Zobaczmy to razem. Czy to piąteczka? Proszę bardzo, piąteczka. 96 rok. Pięknie. <clears throat> Tak to można szukać. Tam panowie, słyszałem, u góry się ze mnie śmieją, że kapselki znalazłem. Ale i tak jest. No, znajduje się te kapselki. Wszystko się znajduje. Na plaży idzie wszystko znaleźć. Tak z mojego doświadczenia wynika, że wszystko idzie znaleźć. O, złoto, srebro, pieniądze, fajki, zapalniczki. Co tam dusza zapragnie. 66, 67 to jest zawleczka. Dobra, do następnego sygnału. Sygnalik 62. <clears throat> Zobaczymy, co to. Oby złotówa. Na to liczę. Trochę głęboko jak na złotówę. Ale jest złotówa. O, trochę stara. Już tu trochę leży. Jeszcze coś jest? 64, 65 to zrywka. Dobra, do następnego. Zaczął padać. Ale jest sygnał taki 82. Czyżby dwójeczka? Jest dwójeczka. Ha. Lecimy dalej. W deszczu, a będziemy chodzić. Nie no, w deszczu nie będę chodził. W sumie i tak kończę, robię podsumowanie. No i co? No i do następnego razu będzie. Zobaczymy, gdzie będzie następny raz. Czy nad morzem, czy znowu nad jeziorem. Także do podsumowania. Więc cóż, dobrnęliśmy do magicznego punktu podsumowania. Zobaczcie, co znalazłem. Znalazłem 25 zł w bilonie i trochę tam śmieci jest. Czy to źle, czy dobrze, nie wiem. Zobaczymy w kolejnych dniach, czy odcinkach, miejscach, jak to wyjdzie. Tutaj jest dość duża plaża, także myślę, że tego bilonu wyszło i tak dużo. Nie przedłużam już bardziej tego odcinka, bo i tak chyba wyjdzie długi. Zapraszam Was do komentowania. Jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. Na temat detektorów, na temat poszukiwania na plażach. Śmiało. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania. I zapraszam oczywiście do oglądania poprzednich, jak i następnych odcinków. Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć.